Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na filmik o przekształcaniu wzorów. Nauczymy się przekształcać wzory na podstawie akurat tutaj wzoru na prędkość, czyli droga przez czas. Bardzo sławny wzór. Czasem sprawia Wam trudność, ale mam nadzieję, że dzisiaj tutaj wszystkie wątpliwości rozwieję i będziecie potrafili wyliczyć z tego wzoru zarówno prędkość, czas, jak i drogę. Więc zaczynajmy. Wzór na prędkość to jest V równa się S przez T. Prędkość V, S droga i T czas. Jeśli chcielibyśmy wyliczyć drogę, czyli S. Wyliczmy sobie drogę. To co wtedy robimy? Możemy wyliczyć drogę na różne sposoby. Na przykład możemy mm, pomnożyć y, przez to, co jest pod y, kreską ułamkową, żeby pozbyć się ułamka. Zazwyczaj, żeby wyliczyć jakieś równanie, nierówność, to pozbywamy się najpierw ułamka, czyli tego, co jest pod kreską, czyli mnożymy razy to, co jest pod kreską, czyli w tym wypadku razy t. Bo chcemy, żeby wiadome były na jednej stronie, a niewiadome na drugiej. I teraz lewą stronę mnożymy razy t, czyli v razy t. Prawą stronę również mnożymy razy t, czyli jeśli prawą stronę mnożymy razy t, to mamy s przez t razy t i tak naprawdę t nam się skraca, ponieważ jest t pierwszych. Czyli po prawej stronie wychodzi na to, że zostaje nam sama droga, czyli s. I już mamy gotowy wzór na drogę. Wystarczy zamienić strony, jeśli Wam się ten zapis na przykład nie podoba. S równa się V razy T. I już mamy wyliczoną drogę. Mam nadzieję, że to było dla Was jasne. Teraz drugi sposób na wyliczenie również drogi. Mamy ten wzór V równa się S przez T. Możemy to zrobić na zasadzie proporcji, czyli mnożenia na krzyż. V to jest V pierwszych, a po prawej stronie mamy S przez T. Mnożenie na krzyż, czyli V razy T równa się S razy jeden, czyli S. I tak naprawdę znowu mamy wyliczoną drogę, tylko innym sposobem. Znowu możemy zmienić strony, czyli S równa się V razy T. I gotowe. A teraz spróbujmy wyliczyć czas, czyli T.
Mamy już takie równanie S równa się V razy T i chcemy wyliczyć T. Na pewno pamiętacie z równań nierówności, jak wyliczało się na przykład x. Spróbujmy sobie zrobić takie równanie. dwa x plus pięć równa się siedem. I chcemy wyliczyć x. Czyli po lewej stronie muszą być niewiadome, a po prawej wiadome, albo odwrotnie. W tym wypadku tak nam jest bardziej wygodnie. Czyli po lewej stronie zostawiamy dwa x, a na, po prawej stronie y, liczby, czyli piątkę na drugą stronę ze zmienionym znakiem, czyli siedem minus pięć jest dwa. I teraz y, jak wyliczamy tego x? Po prostu dzielimy przez tą liczbę, która jest przy x, czyli podzielimy przez to dwa. X równa się dwa podzielić przez dwa jest jeden i wyliczyliśmy x. Więc tutaj jest dokładnie to samo. Wyobraźcie sobie, że czas jest takim naszym x-em. Czyli my po prostu musimy podzielić przez to, co jest przy tym naszym x, czyli przy naszym czasie, czyli przez v. Tylko tutaj mamy y, zamienione strony. Więc dzielimy przez to przy naszym x, czyli przy naszej niewiadomej, przez v. I po lewej stronie mamy s podzielić przez v, a po prawej stronie no v podzielić przez v to jest po prostu jeden, czyli nam się to skraca i zostaje nam czas. I mamy wyliczony czas. I znowu możemy sobie e, zmienić strony, czyli t równa się s przez v. I takim sposobem wyliczyliśmy czas. Mam nadzieję, że to jest dla Was zrozumiałe i będziecie potrafili już przekształcać ten wzór na prędkość i inne wzory. Być może zrobię jeszcze filmiki o przekształcaniu innych wzorów, żebyście sobie to przećwiczyli i zobaczyli, jak to dokładnie wygląda. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z materiałem. I do zobaczenia do następnego filmiku. Na razie, cześć!